Witam. Jak widać, pusto jest ostatnio na moim kanale, dlatego wbijam ja z bardzo fajną informacją. Dobra, już wam powiem. Już dzisiaj, już w tę sobotę zrobię live'a, gdzie będzie konkurs. A dokładniej będzie polegał na tym, że zrobimy tak. Do wygrania będzie pewna broń fajna. To będzie... Jak ona miała? Jezu, to sobie przypomnę jeszcze później. Raczej wam napiszę w komentarzach. Nie no, oczywiście, że to będzie... Dobra, srać jaka to będzie broń. No, wystarczy, że co będzie trzeba zrobić? No oczywiście. Wystarczy zasubskrybować, zalajkować, wbić na streama. Co dalej? Wbić na mojego Discorda, a dokładniej na moją grupę Discord, na Discordzie Strefa Graczy. Przed remontem jeszcze, dlatego że ktoś musiał akurat zrobić niezłego żarta, nie powiem kto. A w komentarzach pod tym filmem napisać biorę udział. Do wygrania. Kurde, już zapomniałem nazwy tej broni. Chwila. Chwila, moment. O. Nie, to nie. Dobra, wiecie co, walić to. Napiszę wam w komentarzach, wybiorę sobie później tę broń, bo nie wiem, jaką wybrać. No. I cóż. I jeszcze wystarczy, będziesz na streamie. Napiszesz w komentarzach pod tym filmem, nie pod streamem, tylko pod tym filmem, że bierzesz udział i będziesz brał udział, po prostu będzie fajnie. Żeby coś mi wczytało. Dobra, walić to. No to co? No to mam nadzieję, że widzę was na streamie i teraz czas zapełnić kanał nowymi widzami. Gdzie oni byli? O. Wbij na streama! What the fuck? Dobra, wbij na streama, naprawdę, proszę cię, wbij. Widzisz, ile osób chce jakąś broń masową? A mówię wam, nie dam wam jakiegoś słabego gówna, ja wam dam najfajniejszą broń. Dobra, no i widzimy się w następnym odcinku.